Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Opel Insignia z 2011 roku produkcji, wyposażona w silnik diesla o pojemności 2 litrów, mocy 131 koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. Opel do tej pory przejechał 217 tysięcy kilometrów i jest to przebieg w 100% potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.